Pokaż, kochanie, co tam masz? Co to było? Hmm? To były takie jajeczka, o. W takim pojemniczku były dwa jajeczka kolorowe.
Flight attendants, armed doors cross-checked.
A my tutaj, dzieci już zmęczone są. Jesteśmy teraz... Gdzie my jesteśmy? <laughs> North Carolina, co, jakie miasto? Charlotte. Jesteśmy teraz w mieście Charlotte, zobaczcie. Zobaczcie, jakie tu są odległości. Ile ludzi. Teraz już nie jest tak źle, ale przechodziliśmy praktycznie przez tłum ludzi. No. Także tak to wygląda. Tak to wygląda w innych stanach. My już jesteśmy na miejscu.
No umiem tak.
No. Naciśnij jakiś guzik.
Naciskaj guziczki, no.
Naciśnij, pokaż mi, jak naciskasz. No nie, to jesteśmy tylko w windzie. Ale fajnej windzie, co? Jeszcze w takiej nie byliśmy. Tak? I tutaj są drzwi. Ja stoję przy drzwiach właśnie. Chodzimy. To jest kuchenka. Czekam, wam się nagra tylko szybciutko. Jak tutaj wygląda to mieszkanie, póki jest czysto, jaki Jaciek niebieski. Zlew, kran. To jest wejście do jednej sypialni. Chyba tutaj będę spać w tej. Jest tutaj bliżej. Tu jest salonik. Fajny, taki przyjemny, jasny. Nie za duży. Tam jest balkon.
Mama, piękne te muszelki.
Piękne te muszelki są, kochanie.
A ja troszkę są troszkę połamane.
Jakie są? Ale nie dotykaj skarbuni, bo to są nie nasze. Wiesz, to są nie nasze, kochanie, i to jest taka dekoracja. O, okej, to jest przyklejone, dobra. Musimy to schować, bo nic z tego nie zostanie, znając nas i nasze dzieci. O, tu jeszcze jest jedna sypialnia. O. No tak przyjemny styl. Taki jaśniutki, fajny. A jeszcze jest jedna łazienka na szczęście.
No jest okej. Jest okej.
Co myślisz, że Marysia, jaki domek?
To jest fajne. <laughs> Tu mamy już lampki, szklanki, nowinka, miseczki.
Nie wiadomość. Słuchaj, to było 3 razy większe normalnie na zdjęciach.
Na zdjęciach, nie? Pewnie, na zdjęciach to wygląda zawsze ogromne wszystko. 3 razy powiększone, tak samo jak domy i mieszkania, które są na sprzedaż. Na zdjęciach są przeogromne. Są sztućce, dobra. Okej. To są nasze pierwsze zakupy ze stacji. <sighs> Ale czekaj, talerze mamy akurat, tu są talerze. Mleko najważniejsze. Jajka gdzieś są. Banany. To tak tylko na rano, na jutro, żebyśmy mieli co zjeść na szybko.
Patrz, jak bliziutko ta woda jest.
Bliziutko?
No popatrz, tu zaraz.
Tak? No ja tak wiesz co, wyszłam na chwilę tylko. Nie wychodziłam. My te muszelki musimy pochować, Janek, bo wiesz co, nic z nich nie zostanie. No. I te może też, te statki, popatrz, to jest takie delikatne wszystko. Taki mamy widok. Tam jest basenik.
Płyty, widać gdzie to te, widzisz?
No widzicie?
Tam, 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 tam.
No delfiny tam, ale ten, czekaj.
Widzisz? Tak czy nie?
No widać.
Chyba musimy.
To jest ten cały budynek. Nasz pokój jest gdzie? Mniej więcej.
Patrz, klapki się tu zostawia. Proszę?
Co? O! No to można buty zostawić. Ale ładnie jest. Biało, błękitnie, czyściutko. Ślicznie.
Chcesz to? No to co?
Tu jestem ja. Podążam za moim mężem i dziećmi. Z kamerą w ręku.
Ja, ale to tym to jedziemy.
Gdzieś tam blisko wody, wiesz?
Ja wiem, ale...
Tatu sobie leży z tatusiem. Tu pod parasolką. A ty? A pokaż ząbki. Pokaż ząbki. O, śliczne. Widzę, widzę.
Dawaj nóżkę. Am, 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 am.
Szukam prezent. Skarb, skarb. Znalazłam. A to powinno być chyba na głowie. Idziesz?
Kolacja nasza dzisiejsza. Frytki. Mamy frytki, krewetki i troszkę krabów. Naszych ulubionych. Tak? A to jedzenie jest z
Bubblegum.
Bubba Gump. Chciałam pokazać jeszcze jajeczka, które kupiliśmy kolorowe.
O ty spokojnie, nie jesteś frytki tak strasznie. Hej, spokojnie.
Włożyliśmy je do wody i z tych jajeczek coś się wydostanie. Może już jutro, bo zobaczcie, jak już popękały. A włożyliśmy je dopiero dzisiaj rano. Więc pokażemy wam jutro, co tam w tych jajeczkach się ukrywa.
Jest więcej. Widzisz? Popatrz, tu jest jeszcze jedna.
Za chwilę.
Teraz nie będzie prawdziwe.
Została jeszcze jedna kukurydza dla mnie, bo wszystko mi wyjedli.
No.
A jak ci smakuje to ogólnie?
Nie ma coś.
Ja robię lepsze.
I potwierdzam.
Nie, naprawdę. Naprawdę.
Ja wiem, że robisz lepsze.
Mój bojo był lepszy.
No. A my już wstaliśmy. Która to jest godzina? Jest godzina 8:46. Tu nam się śniadanko robi, parówki gotujemy, jajeczka. Tutaj woda była gotowana do naszej kawki. Teraz idziemy pić kawkę. I zaraz będziemy robić drugą część śniadania. I to już przejmie mój mąż. On już fajnie nam coś uszykuje takiego smacznego. Zaraz zobaczymy co. Ludzie grają już w tenisa. Ciekawe, czy już są delfiny. Awokado, zielona cebulka i takie przyprawy do właśnie tych takich tostów. Zobaczcie. A tutaj się robią jajeczka na wierzch tych kanapeczek. Ale przyjemnie zjeść śniadanko w takim miejscu i wypić kawkę. Tak to wygląda właśnie. I po dwie takie kanapki sobie zjemy. I szykujemy się później i idziemy na plażę. Ślicznie tu jest. Jesteśmy tutaj na plaży. Na białej plaży w Destin. Piasek jest tak biały jak cukier. Puder. <laughs> Jak co? Jak mąka, no.
Woda jeszcze jest chłodna, bo jest dopiero kwiecień. Tak? Ty! <laughs> Ale jest bardzo przyjemnie. Cieplutko. Troszkę wietrznie.